Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i witam was na kanale rezigiusz. Otóż to, dziś w The Forestie, klimatycznej, pięknej, niesamowitej grze, która, w której z razu na raz, a raczej z filmika na filmik jest coraz lepiej i coraz piękniej. Um, moi drodzy, maraton. Na czym to polega? Tak samo jak w G T A. Spa-, bardzo pomysł siadł i wam się spodobał, także postanowiłem, um, zrobić tak samo w The Forestie. I działam na takiej samej zasadzie, moi drodzy. Pierwsze mm, dwadzieścia tysięcy lajków pod tym filmikiem i macie drugi odcinek, kolejny odcinek maratonu spośród trzech tak naprawdę. Tylko trzech, ponieważ z The Foresta trzeba troszeczkę dłuższe odcinki robić niż dziesięciominutowe, tak jak w G T A. Em, jeśli wam się pomysły będą podobały, to jak najbardziej mówcie, że to jest, to jest czegoś takiego chcecie więcej. Tak teraz skupmy się na obronie naszej miejscówy, bo nas piczki tutaj nieźle atakują. Lekarstwa wyrzucił. Mm, także... Także tak by to wyglądało. Mm, gdy od razu wbijecie te dwadzieścia tysięcy łapek, niezależnie, nie, nieważne w jak, w jak krótkim czasie, od razu będzie dla was kolejny odcinek, więc możecie to wszystko zrobić tak, tak naprawdę jednego wieczoru. Z The Foresta tych streamów trochę będzie, ponieważ zawsze dużo się dzieje pomiędzy odcinkami. By przygotować drewno, by, przy-, by zrobić coś tam, by zbudować, by zaprojektować, by pomyśleć. No i pomyślałem sobie, mm, że, że warto byłoby te streamy rzeczywiście ponownie zacząć nagrywać, ym, a raczej po prostu robić. W związku z tym powstał kolejny, kolejna, kolejny poziom Gildii Magów. Nasza Gildia Magów jest coraz większa, coraz wyższa. E, spójrzcie zresztą, jak to wygląda. Tutaj też u-, uozdobiłem troszkę ten teren, w którym mieszkamy i śpimy. Lampką też. Spójrzcie, jaka piękna. Klimatyczna. Na górze pusto, to jest ten nasz pierwszy poziom. No i drugi poziom też, tym bardziej pusto, bo tu jeszcze niczego nie robiłem, tylko wybudowałem ściany i podłogę. No i teraz się zastanawiam po prostu, czy robić kolejny poziom. Um, obawiam się, że będzie to mogło wyglądać jak taka jedna wielka tuba albo rakieta, która zaraz wleci i nie kończyć przypadkiem już na, na dachu, ale o tym się jeszcze będę zastanawiał. Mam na to czas, żeby decyzję podjąć. Póki co mm, drewno jest, perspektywy są, ale zajmiemy się czymś innym. Moi drodzy, mamy dzień siedemdziesiąty pierwszy, jest to dosyć dużo. Mm, pamię-, nie wiem, czy pamiętacie, ale na ostatnim odcinku z Martyną do tej pory raz tylko zdarzyło mi się trafić w ręce kanibali, gdy nas zaatakowali przez Martynę oczywiście, moją dziewczynę, która przeszkadzała mi troszeczkę w rozgrywce. Em, tak też właśnie przez to, e, zostałem złapany przez te piczki. E, zbudowałem tutaj, e, totem z ich, e, ciał, ale z tego co widzę nawet już kości nie ma, bo go rozwalili. Mm, I wraz z livestreamem, e, przeżyłem coś niewyobrażalnego, moi drodzy. Nie, nie, nie wiem, czy jesteście świadomi tego, ale do tej pory na żadnym z filmików, a raczej po prostu no, nie było takiej sytuacji tutaj w grze jeszcze mojej, żeby odwiedził mnie, e, ten cięższy potwór. Nie, już nie zwykły kanibal, ale ten taki grubszy, większy, z taką dużą głową, mackami jakimiś i tak dalej. E, potwór zbliżał się do mojej miejscówy, ale zdążyłem, e, się przespać, wyspać i zniknął.
wraz z całą nocą, która, która po prostu, którą po prostu przespałem, więc nie miałem się czego obawiać, ale naprawdę byłem nieźle obesrany. Jak mi się uda, to może tutaj wkleję ten moment, jak to, jak to wyglądało, ale wątpię, żeby mi się to udało, bo to był chyba stream, którego nawet nie zapisałem, więc, więc raczej jednak nie. Ale tak jak mówię, pilnujcie się na hitboxie, bo będzie tych streamów z, z mojego Foresta więcej. Tak samo śledźcie oczywiście social media i inne rzeczy, które możecie po prostu, które możecie, na które możecie po prostu śledzić na bieżąco. Mm, I dzisiejszy dzień chciałbym, by opierał się na tym, by z, zmodyfikować nasz domek. Mm, ulepszyć w środku i rozbudować, ponieważ, e, ponieważ chciałbym, żeby moja budowla mm, postępowała coraz dalej, coraz bardziej. Chciałbym, żeby to ładnie wyglądało i się prezentowało też fajnie, ale, mm, ale poza postępem y, w kwestii budo-, budowla-, budowlanej, chciałbym też, aby, aby udało mi się... Mm, a, dynamitu nie ma. To zostawię te logslegi. Mam ich tutaj dwa. Logsledy. Czyli nasze sanie na, na drewno. Po to, żeby, po to, żeby po prostu następnym razem to wziąć. E, przejdziemy się po prostu do wioski kanibali obok, ym, by zyskać trochę więcej... O, już tam kanibala widziałem. By zyskać trochę więcej dynamitu i, i wszelkich innych potrzebnych rzeczy do życia. Mm, przejdziemy się też przez zasadzie przez tą wioskę tu obok, na górze. Mamy, mamy bardzo blisko siebie malutką wioskę. Może nawet, nawet nie jest wioska, ale kilka po prostu e, namiocików kanibali się znajduje bardzo blisko naszego miejsca zamieszkania. Mm, o, proszę bardzo. Główka królika. To też da się mieć. Nie wiem, czy to w ogóle widać. O, coś tam widać. Taka malutka bardzo. <laughs> Też się trzeba tym pobawić. Mm, ale zanim jednak będziemy się bawili e, trofeami naszych, naszych zdobyczy, to mm, muszę jeszcze stworzyć kolejny poziom i kolejne miejsce do, e, do właśnie osiedlania się, bo poza domkiem, który jest zamknięty w sobie i nas chroni przed atakami, potrzebuję jak najbardziej mm, miejsc po prostu, gdzie jest, gdzie, które są zabudowane, osłonione, potrzebuję barierek i tak dalej, i tak dalej. Za, za chwilkę do tego wszystkiego wrócimy. Pierw jednak pójdę do tych wiosek. Poza tą, tego nawet wioską nie mogę nazwać, to pójdziemy do głównej wioski kanibali, bo tu tylko chcę zobaczyć, czy jest wszystko, mm, czy jest coś tutaj do, po prostu do zebrania, bo mm, śmiem twierdzić, że coś tu mogę znaleźć, a skoro już mam możliwość, to zbuduję sobie po prostu bombę. Mm. Najgorsze jest to, że był update, może nie najgorsze, bo był update całkiem spory, bardzo fajny, super fajnie, wszystko zajebiście. Mamy nowe możliwości, jeśli chodzi o budowę y, rzeczy w The Forestie. Mm, cóż to było, czekajcie, bo już z tym się troszeczkę oswoiłem, nie pamiętam, co było nowego. Na pewno nowe była jakaś pułapka z liści, którą gdzieś tu zaraz znajdę. O! Yy, na strzały mamy na pewno, yy, na pewno koszyczek. Lampę z, z czaszki możemy stworzyć. Trofea to już był starszy update. Yy, z liści pułapka. Kolejna pułapka, która nie wiem w ogóle na czym polega. Coś związanego...
Heh, siema. <laughs> Lekkie zdziwko, co? Dobra, czekajcie, szybko dokończymy. Nie wiem, czy one mnie mogą atakować w trakcie, chyba mogą. Eee, I to wszystko, i to wszystko. Także nie jest za dużo nowości, jeśli o to chodzi. Na pewno, na pewno nowością mm, jest to, że kanibale, wyobraźcie sobie, się ratują. Jeśli jest kanibal, który skona na ziemi, którego strasznie mocno poturbowałem, drugi kanibal po prostu zabiera się y, do ratowania go. Wyobraźcie sobie, jak zauważyłem to, to naprawdę się zszokowałem, bo czegoś takiego jeszcze w The Forestie nie widziałem. Było to, było to bardzo spektakularne i strasznie się zdziwiłem, tak bardzo, że naprawdę nie wiedziałem, co się dzieje, bo wokół mnie po prostu było z pięciu, sześciu kanibali, zacząłem je lepać, po, walić po pysku, a tu się okazuje, że jak jeden leżał i wzdychał, wiecie jak to jest, to jest ten taki moment z pornosów, kiedy on dyszy, jak jakby go zarzynano mm, pod względem erotycznym, to, <laughs> to po prostu drugi go wziął od tyłu i zaczął go, zaczął go ciągnąć po plecach. Za, za plecy, znaczy za pachę go chwycił i zaczął go w jakąś tam stronę lasu ciągnąć, żeby go uratować, bo no jak zauważyłem to, to się bardzo zdziwiłem, więc mam nadzieję, że taka okazja też, żeby na maratonie będzie, by, by to zobaczyć. Mm, w ogóle mam nadzieję, że ten pomysł usiądzie i będzie to wszystko fajnie wyglądało. Poza początkiem filmika, na którym będę wywoływał was do tego, byście lajkowa-, lajkowali właśnie i kom-, pisali komentarze, udostępniali, mm, to, to odcinki się niczym innym nie będą różniły, po prostu będzie tego Foresta więcej w jednym momencie, co jest, uważam, że fajne, bo zaczynając od G T A, gdzie, gdzie zrobiliśmy z chłopakami serię pięciu odcinków naraz, mm, zauważyłem, że bardzo lubicie właśnie taki, taki, taki motyw, gdzie możecie te odcinki wszystkie dostać tak naprawdę naraz na klatę i zobaczyć sobie wszystkie na bieżąco. Jak sami zresztą widzicie, nawet już szmatki na tych stojakach się tak naprawdę nie odświeżają i nie, pow-, nie powstawają ponownie. O skrzynkach, a raczej bagażach ludzi nie wspominam, bo wszystkie są pootwierane i nie jestem w stanie już nowych pozbierać. Jedynie co to właśnie te puszki, z, a raczej kartony z rzeczami się po prostu odnawiają. Więc Coca-Coli mam ponadto i więcej. Mm, siekiery nawet nie ma, ale ja mam, więc nie, nie potrzebuję. Mm, I co? Szmaty kolejne i znów jeszcze więcej coli. Jeszcze mogę ją zbierać, więc jeszcze sobie pozbieram. Już nie, dobra. Wiemy że też, że tu gdzieś jest jeszcze miejsce z dynamitem. Czy te skrzynki są pozamykane? Nie, pootwierane wszystkie. Tu jest dynamit, proszę bardzo. On mi się przydaje, bo tym właśnie sposobem karczuję las. Nie ma co wykorzystywać bomb. Bomby są lepsze do ataku na, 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 na kanibali w dużej ilości, czy też po prostu jeszcze inne rzeczy. A widząc ostatnio, mm, widząc w zasadzie spotykając się z ciekawymi odwiedzinami w mojej wiosce, w moim domku, odwiedzinami tego, tego zmutowanego kanibala, e, to przyznam szczerze, że wolę jednak chyba skupić się na, e, na tym, by te bomby tworzyć właśnie dla tych specjalnie odwiedzających moją wioskę. Bo uwierzcie mi, dźwięki, z jakimi się spotkałem wraz z tymi odwiedzinami, e, no naprawdę Naprawdę szkoda, że nie widzieliście mojej miny. Uwierzcie mi, to był, to był pierwszy raz dźwięki, z którymi się spotkałem. Z czymś taki, czegoś takiego jeszcze na oczy nie widziałem w, w foreście, więc uwierzcie mi, że byłem zdziwiony. Tam jest kolejny, widzę, że zwiad, ale nie, nie będziemy tam podchodzili nawet. Mamy coli pełno, batoniki dwa tylko zebrałem, bo teraz już tylko zbieram je z, tak naprawdę z, z zabitych kanibali. To jest tak naprawdę jedyny, jedyny w tym, w tym momencie możliwy e, lód, jaki się udaje pozbierać, czyli właśnie zabić kanibala i, i od niego dostać właśnie tego rodzaju rzeczy. Tu też właśnie za wioską jest fajne miejsce na to, by zdobyć, ups, bo mnie śledzą tutaj, by zdobyć trochę więcej patyków, czaszek i tak dalej. Czaszki potrzebuję tak, tak, tak naprawdę chyba wiecie, do tego by tworzyć yy, yy, pochodnie, Jezu, pocho- no tak, pochodnie, to takie stale świecące, więc to jest mega przydatna sprawa. Patyków to jest od zarąbania. O, fuck! <laughs> Sorry, nie zauważyłem go. W ogromie tych rzeczy po prostu mi się zgubił, zgubiły tekstury tego kanibala. Ale się obesrałem. Weź, dajcie spokój, ludzie. Dajcie spokój. No nie wygłupiajcie się. Okej, tu są moje sanie. Uuuu! Koleżko. Koleżko. Okej, spróbujemy po... Spójrzcie, on się, on teraz będzie, o, on teraz umiera, nie? I teraz poczekaj na tego drugiego, on tu jeszcze był gdzieś drugi kanibal. Nie wiem, czy on w ogóle teraz przyjdzie. Ale właśnie w ten sposób leżał jeden z kanibali, których atakowałem. No, on już wstaje. Jeden z kanibali w ten sposób właśnie leżał i podszedł... O, batonik, dziękuję bardzo. <laughs> To jest niesamowicie fajne, jak wypadają te batoniki i, i leki z ich ciał. Mm, podszedł, podszedł właśnie wtedy ten drugi kanibal, zaczął go, zaczął go ciągnąć do lasu. Um, skupmy się na domku dzisiaj. Dzisiaj będą w tym pierwszym odcinku z spośród trzech z maratonu. Um, skupimy się na domku i na, i na, i na tym, by jakoś go ładnie uozdobić jeszcze i, i, i lepiej, lepiej tutaj pobudować. Na pewno stąd chciałbym się połączyć z um, drugą platformą, która będzie gdzieś y, naprzeciwko z tymi drzewami. Ten rodzaj przejścia przez te skały jest okropny. Jest tak problematyczny, że mam po prostu tego dość. Więc patrząc na to, jak to się tutaj łączy, mm, chciałbym po prostu jednym z tych, na jednym z tych drzew zrobić kolejną platformę, która pozwoli mi się połączyć właśnie z tym dołem. I nie wiem nawet, czy to nie będzie ta platforma, bo spójrzcie, w tym momencie mielibyśmy ją nawet, no piękniutko, równiutko. Nie jest aż tak stromo, więc nie będzie mnie to bolało pod względem ee, całej symetrycz- symetryczności tej budowli. Jest równiutko z tego, co widzę. I z tym po prostu, z tą platformą na dole byśmy się połączyli pomostem. Na pewno ten pomost będzie mnie dużo drewna kosztował, ale to będzie o tyle lepsze, że nie będę musiał przez te skały przechodzić, co jest mega niefajne. E, a stąd, jak tu się połączymy, to nad tą wioską, nawet nie wioską, może z tej strony, nie wiem jeszcze z której, postaram się po prostu zbudować same schody do platformy. Zobaczymy, czy to się uda, tego jeszcze nie wiem. Póki co bierzemy dynamit w łapę i czternaście drewienka potrzebuję na powstanie w ogóle tej platformy. Teraz gdzie tu jest najlepsze jakieś skupowisko drzew, żeby to fajnie wykorzystać. Chociaż wiecie co, to są, to są tak naprawdę kilka ruchów yy, Kilka ruchów y, siekierą i mamy tak naprawdę na, na tą platformę drewna. A gdy będziemy potrzebowali więcej drewna na, na, na most, to przeniesiemy się z tymi logsledami właśnie w miejsce, w którym będziemy detonowali te wszystkie y, drzewa. I, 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 i dzięki temu uzyskamy po prostu szybciutki zbiór tych, tych kłód do budowy tego mostu. No dawaj, stary! Czyżby powiększyli ilość uderzeń po to, by zepsuć drzewo? Czy mi się... Mhm, super. Oczywiście w tą stronę chciałem obrócić to drewno. Jak najbardziej. Jacyś kanibale za mną. U, no siemka, siemka. Okej. Zdecydowanie preferuję e, katanę. Ona jest zdecydowanie lepsza do tego, by atakować te gnoje. Uhuhu, nazbierało się ich. Nazbierało się. Ajajajajajojoj. Proszę bardzo, lekki. Nienawidzę ich, naprawdę. Po prostu nienawidzę tych gnoi. Za dużo ich jest. Ogromny zwiad. No i co mam teraz zrobić, powiedzcie mi? <laughs> Za dużo ich jest. <laughs> Dobra, zbieramy to drewno dalej. Może jakoś je teraz obejdę. Okej. No nie wiem, jak się ich szybko pozbyć. To jest właśnie problem. Siekiera, podpalanie i tyle, no bo innej opcji nie widzę. Czekajcie, czekajcie. O, niestety innej opcji nie mam, bo mm, mógłbym zrobić tak naprawdę też yy, bomby, ale szkoda mi tych bomb, tak jak wam już wcześniej mówiłem. To jest straszne marnotrawstwo pod względem... What the fuck, no. Czy was tu do reszty pogięło? Dobra, tych się na, na razie pozbędę. Jak się drą te gim... U, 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 u. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A za dużo ich jest. Spójrzcie wokoło, ile ich się pojawiło. To jest niemożliwe. Zmasowane ataki zaczynają robić. Naprawdę, to nie podoba mi się to kompletnie. Co za bullshit, no. Fuck off, fuck off. Koniec tego bicia! Co się odwala? Nie wierzę, naprawdę. Za dużo ich jest. To nie jest do ogarnięcia. A!
O, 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 spójrzcie, tam właśnie go, tam właśnie go bierze, w stronę lasu. Odsunął go i podniósł się, spójrzcie. Wziął go po prostu z pola ataku, nie? Co za gnoje. Cwaniaki to są straszne, uwierzcie mi. Co za patałachy. No fajnie się ustawiłeś, to jest mój campsite, gnoju. Nie wiem, co mam zrobić teraz. No co się dzieje? Ich tu jest sześć jak nic, nie wiem czy nie więcej nawet. Najlepszym sposobem jest właśnie ogień, ale nie mam, nie mam rac nawet, żeby ich podpalić szybciutko i się pozbyć gnoi. Uuu, u, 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 u. Nie, za dużo tego, naprawdę, to jest paranoja jakaś. Nara mi. No to mamy drugą śmierć. A raczej otumanienie. Ja pierdzielę. Jak ja to miałem obronić w ogóle? Przecież to, to była jakaś... Co za chore gówna, no. Nie! God damn it. Nie wiem, jak tym razem się to skończy. Mam nadzieję, że jestem w tym samym miejscu co wtedy. Jeśli chodzi o łatwiznę wyjścia stąd. Ale nie mogę sobie tego zagwarantować, że jest to to samo miejsce. Dobra. No zajebiście, po prostu zajebiście. Bardzo mało energii mam. Stworzymy sobie armor, który pozwoli nam się troszeczkę bardziej lepiej maskować przed tymi gnojami. No bo to naprawdę, jak tak dalej pójdzie, to to... Zaraz jakieś, zaraz się takie ataki zaczną. Ja to czuję w kościach, naprawdę. Muszę zacząć budować mur i pułapki, bo tego jeszcze w ogóle nie zacząłem się tym bawić. A jak się yy, naprawdę rozkręcą ci kanibale, to może się skończyć babci sranie. Tu jest wyjście. O, i chyba nawet wyjście z kanionu. Okej, zaraz, zaraz to sprawdzimy, bo jak już jestem tak za, zamaskowany i tak zabudowany i zarmorowany, że śmiem twierdzić, że uda mi się... O, o to chodzi, o to chodzi. Kolejne skrzynki. Tego potrzebuję właśnie. Tego właśnie potrzebuję. Dobra, może jakieś zegarki? Hmm? Zegareczki, zegareczki? Proszę bardzo, zegareczek. Zegareczek, zegareczek. Nic z tych rzeczy, szkoda. Słyszę jakiś wodospad jakiś, nie wiem.
Okej, idziemy dalej. Mało życia mam, tego nie zauważyłem. Okej, poleczyliśmy się trochę. Zobaczmy jeszcze delikatnie w tą stronę, co tu się znajduje. Oby tylko nie natrafić na jakieś gówno. <laughs> Tego byśmy nie chcieli. O, jakiś list wziąłem. Kompas. I coś jeszcze chyba. Zaraz zobaczymy, co to był za list. Czy to nie był list? To się gdzieś tutaj znajdowało, poczekajcie. Nie, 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 nie. O, notes. The Practical Caver. Nie rob good. Rob gold. Guide, nie good. Dobra. Idziemy dalej zobaczyć, co tam się jeszcze znajduje. Ale śmiem twierdzić, że się po prostu wycofamy, bo tak ryzykować też za bardzo nie chcę. A tu byłem już kiedyś, z tego co pamiętam. Tak, byłem tu już kiedyś. Okej, okej, nie, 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 wracamy się, bo nie jestem przygotowany na, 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 na teraz ekscesy w cave'ach. To nie jest moment, w którym czuję się na tyle silny, by tutaj biegać. Choć jestem przygotowany pod względem armoru, nie jestem w ogóle przy-, przygotowany pod względem yy, tego, leków i tak dalej. Ludzie, będziemy powoli kończyli ten pierwszy odcinek maratonu, jak tylko dotrę do domu. Mam nadzieję, że to jest wyjście z kanionu. Tak, to jest wyjście z kanionu, dobra. Czy znów jesteśmy w wiosce głównej? Okej, to mnie bardzo cieszy, bo, bo przeżyliśmy. Okej. Mm. Dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że kwestia maratonu się spodoba. E, te odcinki z The Forest będą trwały co najmniej dwadzieścia minut, bo to nie, inaczej nie ma sensu, bo w Forestie trzeba się wczuć w klimacik i tak dalej, i tak dalej. Czy ja się kieruję w dobrą stronę? E, nie. Kieruję się w złą stronę, ale już sobie pozbieram te rzeczy, które tutaj widzę. To jest nasza stara wioska, nie wiem czy pamiętacie. Stara wioska, no. Jeszcze niedawno tak, jeszcze niedawno była nowa, stara to jest tam w górach, nie wiem czy kojarzycie. To są pierwsze odcinki Foresta. W ogóle jeśli jesteście nowymi fanami Foresta, to polecam wam poprzednie odcinki, by zobaczyć sobie całą, cały przebieg zdarzeń, który jest całkiem ciekawy. Um, tak teraz kierując się już do naszego najnowszego campsite'u, naszej, naszej nowej lokacji, e, głównej lokacji, chciałbym wam podziękować za pierwszy odcinek i e, do zobaczenia, mam nadzieję, bardzo szybko, w ciągu najbliższych kilkudziesięciu minut, może to szybko wbijecie e, w kolejnym odcinku, więc e, trzymajcie się i do zobaczenia za chwilę. Yo!